Cześć, witajcie w zamkniętej becie Battlefield 4, ja jestem Vuhaj, a przed nami są cztery klasy żołnierzy, których wcześniej mogliście zauważyć, <laughs> które są w sumie w Battlefieldzie. Jedną z nowości jest tutaj jakaś lepsza kustomizacja, czyli dostosowywanie broni, żołnierzy i tak dalej pod nas. W tym momencie jestem Amerykaninem. Ostatnio grałem Chińczykami, samymi Chińczykami grałem, więc to będzie troszkę odmiana dla mnie. Jak widzicie, mamy tutaj trochę inaczej rozstaw wyboru broni, jakie chcemy stosować dla naszego żołnierza. Broń dodatkowa, jakieś gadżety, granaty różnego rodzaju. Ja na razie niczego nie mam odblokowanego, to jest mój czwarty mecz, ale pierwszy Amerykaninem. I w sumie gram tak jak w Battlefieldzie trzecim, drugim i tak dalej, i tak dalej, inżynierem. Bądź kimś, kto ma apteczkę. W tym momencie to chyba Assault ma. Tryb, w którym będę grał, będzie to wielki podbój. Zobaczymy, ile osób jest na mapie. Będzie to jakaś krótka rozgrywka razem z moim komentarzem. Jest to mapa, która była prezentowana wiele razy przy okazji E3. O to mi się bardzo podoba, czyli wychylanie zza winkla lub no zza winkla lub zza murka, jak to woli.
Objective Alpha.
Dobra, gra jest betą, więc tutaj mogą się pojawić różne dziwne rzeczy, tak jak na przykład to, że nie mogłem przejść tego progu tutaj, o, muszę podskoczyć i też nie zawsze to zaskoczy. Może też skoczyć ping, czyli reakcja nasza na otoczenie, ze względu takiego, że nie ma jakichś serwerów dobrych i potrafi wywalać z serwerów po... O, to jest też błąd. Wejdźmy sobie do samochodu, a raczej pojazdu opancerzonego, żebyśmy już byli tacy bardziej fachowi. <laughs> O ile można to tak nazwać. No graficznie to bardzo ładnie wygląda, jak gram na wysokich ustawieniach. Spróbowałem sobie chwilę grać na ustawieniach ultra, bardzo ładnie to wygląda. No wygląda to jak Battlefield, jakby nie patrzeć. Battlefield 3. I jakiejś tam rewolucji tutaj nie oczekuję, aczkolwiek bardzo ładnie wyglądają te efekty po kulach lub kule po dziurach, jak to woli. Dobra, wyjdźmy. Tu gdzieś jest nasz punkt w ogóle, tu jest punkt D. Któryś z tych ładnych wieżowców można sobie wysadzić. Jeszcze tego nie widziałem. Niestety.
Tu gdzieś jest przeciwnik. Tak, jest. Ja mam różne kontakty tutaj z przeciwnikami, jeszcze troszkę nie ogarniam tego, co się tutaj może dziać. Bo mapy nie za bardzo ogarniam, bo jest duża, no jest duże, dużo się tu dzieje. To trzeba przyznać, dynamiczne mapy to jest to, co jednak przemawia na plus tej gry.
Objective Bravo has been neutralized.
Tu są chyba gdzieś przeciwnicy. Nie, to jest nasz, dobra. Ja już się bałem, że będą mi się plątać te wszystkie kolorki, dlatego że na tych wszystkich pokazach kolory były inaczej ustawione. No jak już ktoś do nas zaczyna strzelać, to tak ciężko się nawet odwrócić, bo nasz żołnierz zaczyna reagować dziwnie. Ja chwilę, ja muszę coś jeszcze sprawdzić, bo ja mam wrażenie, że ja mam VoIPa włączonego. Właśnie. Mogą mnie niektórzy słyszeć. VoIP volume, żebym innych też nie słyszał. I back. Tak. Ostatnio słyszałem kolegów ze składu i mi to troszkę drażniło, bo nie rozumiałem. Chyba po francusku mówił. Last man in squad. No super. To mogę się na mnie respić. Właśnie, nie zauważyłem tego respienia, odradzania się na przeciwnikach. Znaczy nie na przeciwnikach, co ja mówię? Na naszych towarzyszach. Jestem liderem składu, fajnie, fajnie. W którą stronę? W dobrą idę. Wszystkie te samochody, one wybuchają. Jakby ktoś chciał sprawdzić. Alarmy się włączają. To jest dobry dodatek do tego. I to jest pierwszy Battlefield w sumie, który będzie wykorzystywał więcej niż jeden rdzeń, bo tak naprawdę te wszystkie Battlefieldy to one nie korzystały nawet z dwóch rdzeni. Przynajmniej tak mi się zdawało. Ja tego nie odczuwałem różnicy między jednym a dwoma, bo sobie sprawdzałem. A ten wykorzystuje do czterech ponoć. O, fajne tutaj elementy latają, potrafią zmylić człowieka. Całkowicie. Dobra. Ja sobie tak wędruję, bo w sumie zwiedzam mapę jeszcze. To mają być takie pierwsze wrażenia z tego Battlefielda. Sobie niszczę otoczenia i tak dalej. Oczywiście tam się staram zabijać przeciwników, <laughs> żeby nie było. O kurczę. Ciekawe, czy mam nóż pod scrollem. Nie. Będę musiał sobie to ustawić, ale najpierw muszę... O, wyjść. Okej. Żeby się przedostać na drugą stronę, to nie jest takie łatwe. Oczywiście udaje się przejście przez most, ale nie polecam tego aż tak. Mam granatnik?
Ale ja nie zakładałem sobie granatnika, no dobra.
Objective Alpha has just been neutralized.
O, tu jest przeciwnik gdzieś. Idziemy go załatwić. Chyba jest wyżej. Widzę go. Dobra, asysta.
Enemy vehicle east of your position.
To, że mnie nie zabił, to jest jakiś cud nad Wisłą. A raczej w Szanghaju. Tak jak ta mapa się nazywa. Udostępniałem tylko na razie jedną mapę z dwoma trybami dominacji i właśnie wielkiego podboju. O, tam jest.
Objective Alpha.
Ach! Kto mnie trafił? Z tej strony. No, no, no. Jak widzicie, tutaj możemy zobaczyć na przykład naszych kolegów, gdzie oni idą. Dosyć ciekawe rozwiązanie. Spróbujemy się na nim zrespić. O, udało się jednak, można. No ja też poznaję tutaj mechanikę, żeby nie było. O.
Heads up, hostile vehicle east of your location.
Oj, od lewej. Gdzie on tam? No ja nie wiem, jak to się <laughs> stało w tym momencie, bo był pod schodami. Może jakiś bóg jest i kolega sobie wykorzystał. Zrespmy się w takim razie na drugim. Niech mają punkty. Dzień dobry, kolego. Chyba Doch też się skapnął. Biegnę za nim. Za alien screenem? Dobrze mówię, tak. Chociaż tamto miejsce... Ja bym sobie przeszedł tak dookoła lekko. To jest niebezpieczny plac, to jest najgorszy plac póki co. Tutaj. Tu największe boje się toczą na czołgach. No i nie tylko. Z moim RPG-kiem! Szybko, szybko uciekłem. Dobra. Dobra, udało się. Udało się uciec. Zapraszam. No. Dobra, przejdziemy. Co do mnie? Dobra, to nie było chyba do mnie. Przejdźmy sobie może tu. A, tu już są nasi. Dobra, chciałem tamtego zajść i z granatnika go uderzyć. Bardzo ładnie. Au! Au!
We've lost objective Alpha.
Chociaż nie wiem, nie oberwałem, to był nasz.
Eyes on a hostile machine gunner east of your position.
Co? Na wschód od mojej pozycji gościu z minigunem. O ile dobrze zrozumiałem.
I've got a visual on a hostile sniper east of you.
Snajper? Tam widzę kolesia z czołgiem. Kurde, w lampę. Ja to mam szczęście, zawsze jak strzelam, to lampa. Lampa, nie lampa. Mam nadzieję, że nie zabiłem swojego. Dobra, nie trafię go.
We have taken objective Echo.
Echo? Gdzie jest to obiekt Echo? Przecież to jest nasz punkt. Już dawno. Do punktu A ja bym się tutaj wybierał. Ciekawe, czy można... O, można. O ten. Tak. No. Właśnie. O, w mordę! Tego się nie spodziewałem. Za bardzo, za bardzo chciałem z tym punktem tutaj operować. O, mogę na koledze. On jest tutaj. To jest zły pomysł. No dobra, spróbujmy. Gdzie jest ten czołg? A, zniszczony.
I've got a visual on an enemy helicopter east of your pos.
Dobra. Ej, ja myślałem, że... Chaos, po prostu chaos. Ciekawe, ile jest osób. Tutaj. Idziemy dalej. Jak ktoś wytrzymał do <laughs> tego czasu, to jestem pełen podziwu.
We have lost objective Bravo.
Dobra. Gdzie jest ten czołg? Co się tam... Jest. O, w mordę. Aż z tej strony. Ja myślałem... Widzicie to? Nie rusza nogami. <laughs> No beta, beta. Jedziemy dalej. Dzień dobry. Tego się nie spodziewałem. A, bo nie kliknąłem zmiany stanowiska, na którym chcę się respić. O, to jest bardzo fajne. Możemy tutaj sobie wejść do góry, jak lubimy. Dzień dobry, koledzy. I możemy wjechać także na górę windą. Serio. Gdzie to jest? Gdzie ta winda?
Poszukamy sobie windy. Tu są jakieś pomieszczenia w ogóle gospodarcze. Czy tu strzelają? O, jest winda. Serio. Włączamy windę i jedziemy.
There appears to be an enemy sniper west of your location.
To nie jest tylko w tym wielkim wieżowcu, jak widać. Tylko można sobie bać na inny budynek, jakiś market. I otwiera się winda. Znaczy drzwi się otwierają od windy. Tam jest ten czołg zły. Musiałbym zmienić ten granatnik przy okazji.
I have eyes on a hostile sniper west of your location.
Nie trafisz mnie. Ha. <laughs> Kolega, nie trafisz mnie.
I have eyes on an enemy AT soldier west of where you are.
No i już nie mam czym strzelać, więc w sumie to się nie opłaca. Ciekawe, czy tu jest szyba. Jolo, po prostu. <laughs> Udało się. Skakałem już z budynku, ale nie wiem czemu włączył mi się spadochron, ale mimo to zostało mi 25 życia. Ciekawe, czy nadal tak jest. Ale wolałbym na czołg nie skakać. Dobra. Tu są nasi? No to skaczę. YOLO! <laughs> 23, rekord pobity. No, biedne samochody. Tam jest czołg. Przydałoby się go jakoś zabić, no nie. Ale nie mam czym nawet. Capturing? O nie, ściąga. Głupi czołg. Masz granat, kolego.
You appear to have a hostile vehicle operating in your west.
O nie, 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 nie. 10 życia.
There's a hostile vehicle west of your position.
Dobra, tu nie ma co czekać.
We've lost objective Delta.
Wyskoczmy sobie lepiej. No ja nie mam jak działać. Potrzebowałbym moich kolegów. Super. Uciekam. Mam mało życia, ale uciekam. Załatwili go. Ej. Chodźmy na punkty. No.
We now control objective Delta.
Pyk, dostaliśmy punkty. Jest super. Tu w ogóle samochód jakiś leży na poboczu. Proponuję iść na punkt E. O, na punkcie E jest bardzo fajne... O kurde. Jest bardzo fajne w ogóle model przestrzennego ustawienia mapy, bo można fajnie zachodzić przeciwników. A punkt jest... No niby jest otwarty, ale jednak...
Objective Bravo is neutralized.
Tam jest. O kurde. Gdzie ten kolo? Chodź, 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 kolego. Tylko żebym się nie wrąbał na coś głupiego. O. Zabijamy go z noża. Dziękuję.
Heads up! Enemy helicopter due west of your position.
Fajnie. Helikopterów się boję. Helikoptery są imba, nawet tutaj. <laughs> Idziemy, idziemy.
Hostile heavy armor's been spotted to your north.
O nie, znowu ta blokada. Dziwnego. Dziwnej bety. O, bardzo ładnie. Jeny, myślałem, że to przeciwnik. Trzeba mieć uszy dookoła głowy tutaj.
Objective Charlie has been neutralized.
I się schować tu. Jak już. Ale, ej, ale dobre miejsce w ogóle do obronienia. Pomyśleli o tym. To jest na plus. O, i ten model tutaj. Bardzo ciężko wtedy trafić przeciwnika.
We now control objective Echo.
Helikopter? A, jo, helikopter to był. Jakiś bojowy. Kurde, teraz muszę stąd wyjść. Tam jest ludzik. Idę dookoła. Przejdziemy się dookoła. Czy oni się wycofują? To jest snajper. Snajper, snajper, snajper. Kurde, od tyłu! Też od tyłu zaszedł. Jeszcze dalej od tyłu. Skubany. Bardzo ładnie manewrować można. Dobra, ja wolę jednak punkt B w tym momencie. I się przejdę do punktu A. Jeszcze 68 ticketów ze strony Amerykanów. O nie, nie zmieniłem broni. Można fajnie wyłączyć w ogóle te menu, które widzicie na dole, jest takie bardzo, bardzo konsolowe.
We've lost objective
Dosyć ciekawie to wygląda. O nie. Ktoś nam punkt A kradnie. Helikopter. A to nasz, okej. Boczkiem, boczkiem. Widzę ich. Niestety moja broń nie ma takiego zasięgu. Dobra, tu jest czołg. Czołgi też są pochowane w garażach, co ciekawe. Dobra, widzę ich.
Mam 11, dobra, zmienię. Jest jeszcze drugi kolega tu. Właśnie. Nie! Aj, nie zdążyłem zmienić broni. No niestety. Luklix mnie zabił? Jakoś tak. O, kolega jest chyba w tym garażu. Dobra. Kolega ze składu. Co się stało? No i tak jak mówiłem wcześniej, gra potrafi wywalić po prostu do systemu, przerywając naszą sesję w grze. No szkoda, następnym razem pokażę może inny tryb i odpowiem na jakieś wątpliwości bądź propozycje co do mapy. Hej!